Jak sprawdzić historię dostawy o danym kodzie w Subiekcie G T? Przy aktywnym dodatku Niebieski Plus dla InsERT G T można oznaczać przyjmowane partie towarów, a nawet poszczególne sztuki wprowadzanego na stan asortymentu kodami dostaw. Dzięki temu towar z magazynu można wydawać z pominięciem standardowej kolejki fifo-LIFO, wskazując pozycje z konkretnymi kodami dostaw do wydania. W celu prześledzenia historii dostaw towarów opatrzonych danym kodem, przejdź do modułu zestawienia. Kolejno odszukaj pozycję Historia dostawy o podanym kodzie. Kliknij na filtr kod dostawy i wprowadź kod. Możesz również wskazać magazyny, z których dokumenty będą analizowane. Na zakończenie kliknij Wylicz. Program zaprezentuje wykaz towarów opatrzonych danym kodem w rozbiciu na partie. Można dokładnie sprawdzić, kiedy, jakim dokumentem i w jakiej ilości był przyjmowany bądź wydawany towar.